Hejka, ogólnie robimy dzisiaj odcinek z historyjki z Robloxa. Sobie jak chcecie takie zdjęcie, to wejdźcie sobie na Google'a i wpisujcie tam rzeczy, jakie chcecie, grafika, i wtedy po prostu y, klikacie z, z ten i właśnie ten, zaraz pokażę, chcecie. Więc P jeden. Part jeden. Czekajcie, sobie tylko to zamarzę szybko. O Jezu. Każdy, powie, każdy powiedział nie. Wywalili ją. Każdy ma swoją parę. Nie, to ona nie jest, że nie jest wywalona, tylko ja muszę przełożyć. Więc każdy ma parę? Tak. Plus.
Jak w ogóle się wam podoba takie historyjki i moje? Od razu ją wywalili. Sorry. Dwa.
Każdy powiedział oki. Grając. Po dwóch godzinach. Ej, mogę dodać jakąś osóbkę, bo poznałem ją, jak graliśmy w M M dwa. Każdy powiedział ok. Hej. Siema kidosy, co? Od razu cię wywalamy. Oj, sorry. Nie no, nic się nie stało, to nawet nie wiedziała, że to ona. No nie, bo ona jestem nowa. Wkleję po prostu osoby. Miałam pokazać wam na koniec filmiku. Właśnie. Warto subskrybować mnie, gdzie ja sobie ją usunę całą. Tutaj tą osóbkę usunę. I ja zaraz dodam. To szybko je dodaję teraz. Tak to jest ogólnie ta. Do tego pójdzie. Oj, tutaj. I piszcie w kom. Czy chcecie ogólnie więcej takich historyjek? To sta tutaj. A nie godzie. Dobra. Czyli ogólnie muszę tylko to zamazać. Jak chcecie jakieś tło, to możecie mi ogarnąć skąd. Patrzcie, wchodzimy sobie na Google. O, jest tu. Hop. Z Robloxa. Grafikę. Pewnie mamy na przykład, ja sobie jakąś osóbkę poszukam do następnej historyjki. O, to jest mega ładne. Patrzcie, naciskam sobie na tą osóbkę. Pobierz obraz. Mam pobrany obraz. Yy, ogólnie teraz, oj. Nie pytajcie. Yy, wchodzimy sobie na takiego <laughs> pana. Tu mam w ogóle, na razie tego nie patrzcie. Wchodzimy. Nie patrzcie na te rysunki. Bierzemy sobie zdjęcia, bierzemy galerię. Bierzemy i szukamy jej sobie teraz. No mogła mi się też nie władować. No i się chyba nie władowała, więc czekajcie, ja sobie jeszcze raz pójdę. Bo ona chyba jest tylko z TikToka i jej nie ogólnie chyba nie można.
<coughs> Zaraz ogólnie poszukam, to też jest z TikToka. O, Gira sobie wezmę. No i to jest ładne, to ją sobie też pobiorę. Ok. Mam tą osobkę sobie, tak mam pobraną, teraz mi wskoczyła. Ogólnie muszę coś wkleić. Okej, mam wklejone, teraz sobie biorę ten. Ładowała mi się. Czekajcie. No i mam. Na razie.